Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na Batchacie. Bohaterem bitwy jest T0PEC. Mapa Kopalnie, tryb spotkaniowy. Drużyna Topka ewidentnie widać jest słabsza, przeważa kolor pomarańczowy. Za to drużyna przeciwna jest z reguły żółta, przeplatana graczami zielonymi. Zobaczymy, co pokaże T0PEC, gdzie się wybierze, z kim i dlaczego. Wybór dla niego jest prosty, ta strona jest lepsza od wjazdu do wjazdu na górkę i właśnie tam się kieruje. Tylko czy uda mu się dojechać tam bez strat? Batchat jest bardzo szybki, ale już mamy pierwszy cel LTTB. Kółeczko, prosto w skałki wjechał nasz bohater. Wjechał również tam za tym LTTB Bulldog, trzeba go wspomóc, pierwszy strzał i nawet szkoda tego pocisku, ale trzeba to zrobić, ktoś musi. Byleby teraz artyleria nie celowała i całe szczęście, że przyjechał tylko T-62A i nic więcej nie próbowało wjechać na wzgórze. T-62A teraz obrywa, no szkoda, szkoda tego pocisku i przeładowanie. Mam nadzieję, że siły sojusznicze podciągną trochę i będą pilnowały, żeby nikt na górkę nie wjechał. Górka to strategiczne oczywiście miejsce i to miejsce zajął właśnie T0PEC. No, daje podstawę sądzić do tego, że może tę bitwę jego drużyna wygrać pod warunkiem oczywiście przy dobrej grze. Ale jak widzimy, padła pierwsza dycha i z czwarty padła dziewiątka, ósemka, siódemka i wynik 1-4. Do tego przy kapie robi się gorąco i T0PEC ma ciężko. Jest 110. Pierwszy strzał, drugi strzał, piękna podpała. Trzeci strzał i on już się spali. Nie ma innego wyjścia. Jeszcze chyba T0PEC oddał jeszcze jeden strzał? Czy mi się wydawało? No, jeżeli tak, to było to marnotrawstwo amunicji. Mamy ISA 3, który podjeżdża bliżej. T-62A również próbuje jeszcze raz pojawić się w tym miejscu. No, przeładowanie spokojne. Artyleria namierza, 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 namierza i namiesza. <laughs> I końcówka przeładowania. I zobaczymy, czy T0PEC wyjedzie po tego ISA 3. Nie, IS 3 sam wyjeżdża.
Lufa przeszkadza. Teraz można strzelać, tylko troszeczkę dalej gdzieś, żeby nie szło w pancerz warstwowy. Trzeci strzał, podpalenie i nie zdążył spłonąć do końca. I znowu chowanie się przed artą i przeładowanie. Na szczęście na razie na kapie spokój i wynik zrobił się troszkę bardziej ciekawy, wyrównany. 5-4. Tylko że tam przy kapie to naprawdę sojusznicze czołgi to już mocno oberwały. Tutaj również sojusznicy obrywają. Jest nawet, zobaczcie, zainstalowałem paczkę z modem pokazującym HP. 4000 do tyłu, to jest bardzo dużo. Niby wszystko wydaje się ok, ale jednak ta strata jest ogromna. Tą stratę może oczywiście nadrobić i nadrobić to może T0PEC. Taki magazynek w ułamku sekundy jest w stanie ściągnąć nawet takiego E75. I proszę, no zobaczcie, T0PEC odrabia straty, a sojusznicy te straty powiększają. Już znowu, to już jest prawie 5000. 5000 HP. No nie, no ta bitwa już jest praktycznie przegrana. To już widać gołym okiem. Czołgi spadają jeden po drugim. Tak jak mówiłem, miały mało HP i teraz były na 1 na 2 hity. Dodatkowo kap leci. To jest zła wiadomość dla Topka. Dobra jest taka, że FV jest tyłem. Jeszcze się nie zorientował. Teraz się obraca. Za późno, został zdjęty. IS czwarty również obrywa. No i mamy... To był magazynek na 4 pociski, bo tylko tyle miał T0PEC tej zwykłej amunicji, tyle mu pozostało po poprzednich przeładowaniach. No i teraz ostatnie dwa magazynki. Zobaczcie, nie ma szans tej bitwy wyciągnąć. W każdym razie nie sam. No, jeszcze troszeczkę team odrobił, znaczy T0PEC przede wszystkim, ale ta strata jeszcze jest wyraźna. Pierwszy strzał we FV, drugi. Każdy strzał musi teraz wchodzić. Pociski są na wagę złota, zresztą to są właśnie pociski złote. Wynik 7-10, Pershing obrywa, T0PEC. T0PEC tutaj czai się na Conquerora, ale został zaświecony i wyjeżdża. Wyjeżdża, Conqueror strzelił. Pierwszy strzał, trzeba uważać na gąski. No i drugi.
I trzeci też wszedł. I teraz oby uciec. Jest ucieczka. Ale zobaczcie, 8-12. To już są ostatki. No może jeszcze jak te czołgi ostatnie jakoś się wezmą do roboty i spróbują odrobić szansę, spróbują odrobić stratę i dadzą szansę Topkowi na przeładowanie, to może jeszcze jakimś cudem uda się cokolwiek zrobić. Ale nie, nie, nie. Został tylko T0PEC i IS siódmy. IS siódmy gdzieś tutaj cofa się teraz w kierunku bazy. T0PEC czai się na E75. Jest na hita. Szkoda, szkoda. IS siódmy akurat ładnie sobie poradził. Szkoda, że ułamek sekundy wcześniej nie strzelił, także ten jeden pocisk został zmarnowany. T0PEC ma tylko 4 pociski i później będzie bezbronny. I dodatkowo jest teraz na hita od takiego nawet Conquerora. Tak więc musi bardzo uważać. Wyjeżdża również FV, on ma więcej HP, więc się tak nie boi. Chociaż Topka nie jest w stanie zdjąć na hita. Pierwszy strzał dostaje. No i T0PEC powinien go od razu zdjąć. Jest w stanie przeżyć jego strzał. Raczej. Raczej. Więc powinien wyjechać i go załatwić, zanim przyjedzie wsparcie. No, zmarnowany ten strzał. Zobaczcie, 180 tylko wylosowało temu FV-owi. Teraz został ostatni pocisk. Mamy tutaj ISA 7, ale on ginie. No i T0PEC. T0PEC zaraz też zginie, chyba że ucieknie. Ale jaki sens jest uciekać, jak porażka jest pewna? No, tak się zablokował troszeczkę. Indian nie trafił. Może będzie na niego przestrzał. Jest przestrzał. Ostatni strzał z obu stron. No i tak się to wszystko kończy. Zobaczmy wyniki. Padła masterka i wysoki kaliber. Prawie 10 tysięcy obrażeń, 5 fragów, 1255 expa. No, zobaczcie, co robiła reszta drużyny. Niewiele, niewiele. Nie wiem, co zrobił IS czwarty. Pozostałe Carnevon, nie wiem, no E75, VK, VKB. IS siódmy przeżył praktycznie do samego końca, a zrobił tylko 1800 obrażeń. Tylko jak pancer coś tam próbował.
Ale wiadomo, to nie mogło zakończyć się dobrze. Wszystkie strzały oddane, 27 celnych, 26 przebić. Nawet gdyby T0PEC wszystkie pociski wpakował w przeciwnika i wszystkie znalazłyby swoją drogę do celu, to nawet wtedy nie miałby pewności na wygranie tej bitwy. To była bitwa nie do wygrania. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że z ciekawością obejrzeliście ten pojedynek. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.